Siemaneczko, z tej strony Ssawek, witam Was na moim kanale. Znowu muszę nagrać poradnik, czyli schemat. Wielu już mnie się pyta, Ssawek podaj schemat, Ssawek podaj schemat, Ssawek jak się podłącza wzmacniacz pod akumulator i ciągle te same pytania. Ja myślałem, że no, ludzie, którzy do mnie piszą, wiedzą, ogarniają to mniej więcej, jaki jest plus, jaki jest minus, jak to wszystko połączyć, no ale chcą schemat, no to ja nic nie poradzę. Okej. Mamy tutaj narysowany plus, tu mamy narysowany minus. Jest to plus i minus akumulatora, w tym przypadku trzy S dwa P. Macie tutaj plus, tu jest minus. Tutaj macie wzmacniacz. Tu jest jego plus, tu jest jego minus. Jak należy to wszystko teraz połączyć, a mianowicie minus lutujemy bezpośrednio do wzmacniacza, a plus idzie przez włącznik główny, taki włącznik główny. Te dwa srebrne się tylko lutuje tutaj i od tego to jest schemat, jak podłączyć wzmacniacz do akumulatora. Minus bezpośrednio, plus przez włącznik główny. Po co jest ten włącznik główny? Jeżeli nie zastosuję włącznika głównego i wzmacniacz będzie cały czas podłączony, będzie pracował i pobierał prąd. Jeżeli Ci to nie przeszkadza, ten, który to oglądasz, możesz łączyć bezpośrednio, ale pamiętaj, że po dnia, po dzień albo po dwóch dniach Twój akumulator się rozładuje, bo wzmacniacz będzie cały czas pracował. Należy zastosować włącznik główny i go sobie po prostu włączyć, kiedy słuchasz muzyki i wyłączyć, kiedy nie słuchasz muzyki. To jest schemat. Prosty, prawda? No ale no niestety musiałem to nagrać, bo pytają mnie ludzie, wolę wysłać linka niż każdemu z osobna to tłumaczyć. Minus bezpośrednio, plus przez włącznik główny. Do akumulatora. Dobra. Teraz mnie się pytają, a jak woltomierz podłączyć? Ludzie, woltomierz. To miernik napięcia tu jest do cztery S. Tak samo. Tak samo. Miernik. Minus bezpośrednio, plus przez włącznik. Bo gdy nie zastosujesz, to będzie cały czas świecił i ci pobierał prąd. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz. A gdybyś miał przetwornicę napięcia, i chcesz na przykład podłączyć sobie tutaj na przykład dwanaście, tu sobie wziąć na dwadzieścia cztery, czy tam zmniejszyć do pięciu woltów, też należy stosować włącznik główny. Dlaczego? No bo przetwornica też pobiera prąd tak samo jak i wzmacniacz i ci się znowu akumulator rozładuje. Bardzo prosty chyba schemat, co? Każdy chyba już zrozumiał. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem. Dobra. A jak masz D C do ładowania akumulatora i ładujesz to w obudowę i chcesz akumulator ładować, czy musi być włącznik główny? Po co włącznik główny? Bo D C nie pobiera prądu. Czyli zabierasz włącznik główny, lutujesz minus i plus bezpośrednio. No, mam nadzieję, ludzie, że wytłumaczyłem, jak zrobić zasilanie. Teraz wytłumaczę jeszcze coś innego. Ok, ludziska, jeżeli już ogarnęliście zasilanie, to teraz czas najwyższy porozmawiać o zestawie dwudrożnym, czyli głośnik basowy i tweeter. Jak to się podłącza? Od wejścia głośnikowego plus do plusa basowego i minus do minusa. Od minusa, patrzcie, idzie bezpośrednio do tweetera, a od plusa idzie tutaj do głośnika basowego i nie idzie bezpośrednio, bo tweeter nie może być połączony razem z basowym bezpośrednio. Dlaczego? Bo tweeter odtwarza tylko wysokie tony. Gdy mu damy całe pasmo, czyli bas dostanie tweeter, tłumaczę na chłopski rozum, prawda? To tweeter może się uszkodzić i się spalić. I należy zastosować tutaj szeregowo kondensator. To jest zwrotnica sześć decybeli na oktawę, to jest najprostsza zwrotnica, bo są różne zwrotnice, które też do basowego są, ale przeważnie w zestawach dwudrożnych stosuje się no właśnie takie coś, że na tweeter daje się kondensator, by się po prostu nie spalił. I tak się robi. Od plusa idzie do kondensatora, a minus bezpośrednio. Czyli tak jak wcześniej w zasilaniu robiliśmy włącznik główny, ale tym razem do tweetera stosujemy kondensator. Jak kiedyś ostatnio Wam robiłem, jak podłączyć dwa głośniki pod jeden kanał, jak na przykład tweeter ma cztery ohmy i głośnik ma cztery ohmy, to tutaj nie, nie uzyskacie dwa ohmy, mimo że to jest równolegle, no bo ten kondensator jest zwrotnicą i uzyskacie to cztery ohmy. Mimo to nie zmniejszy Wam impedancji przez to, że jest właśnie ten kondensator. Dobra, spróbuję Wam teraz jakoś ostrość pokazać. Co to jest za kondensator? Hmm.
Czekajcie, światełko może zaświecę. Jest ostrość? Widać coś? Kurwa. Ostrość, ostrość. Łap ostrość. Tutaj piszę pięćdziesiąt woltów, cztery przecinek U F. <laughs> Już wam to, to się tak nie wymawia, ale robię to dla amatorów, nie? Kondensator. Piszę na nim pięćdziesiąt woltów, cztery przecinek siedem. Taki kondensator można stosować, albo też inną pojemność, w zależności, różne są pojemności takiego kondensatora, ale musicie zastosować właśnie w takim przypadku kondensator, by wasz tweeter nie uległ uszkodzeniu. Dobra, ludziska, no to mam nadzieję, że wytłumaczyłem tym zielonym. A teraz wrzucę wam kawałeczek testów, które robiłem przez wzmacniacze, które robiłem ostat-, na ostatnim odcinku. Także oglądajcie. Jeżeli chcecie obejrzeć ten odcinek, jak robiłem ten przedwzmacniacz, to wyślę wam w opisie linka, a mianowicie zacznijmy teraz od początku. Tutaj mamy wejście A U X i pod niego podetniemy Majka. Szatan mi pisał, mój brat, żebym jacka zamontował. No dobra, szatan, zobacz, mam jacka zamontowanego. Podłączam mikrofon. Ok. Tutaj idzie przewód do zasilania akumulatora trzy S, czyli dwanaście woltów. Tam idzie sygnał do wzmacniacza. Od wzmacniacza idzie przewód do takiego głośniczka. Na takim małym głośniczku komputerowym sprawdzimy, czy to słychać w ogóle, co będę mówił. No i oczywiście do tego wzmacniacza jest jeszcze zasilanie plus i minus. Minus mam już przylutowany, teraz gdy przylutuję plus, to ten wzmacniacz i ten się odpali. I zobaczymy, czy to w ogóle działa, czy to w ogóle gra. To będzie taki test. Test. Czyli kiedyś będę mógł to sobie w obudowę wsadzić i zrobić kolumnę karaoke. No lutuj się, lutuj. Ok, mamy plus i minus przylutowane. Dobra, bierzemy teraz mikrofon i gdy będę mówił do niego, damy głośniej. O kurwa, ale piszczy. Damy, damy głośniej w tamtą stronę, bo mikrofon złapał. Kurwa.
Halo. Halo, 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 halo. O kurde. Słychać. Cześć, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. Witam was na moim... Straszne są piski, no ale ewidentnie wzmacniacz działa. Piski zawsze występują, gdy, gdy głośnik jest skierowany w stronę mikrofonu, nie? Takie rzeczy zawsze występują w kolumnach karaoke. No ale ważne, że to działa. Damy w ogóle ten głośnik w tamtą stronę. Jeszcze raz próbujemy. O Boże, stra- strasznie, strasznie piszcze.
Ale słychać, słychać mnie. Słychać, jak mówię.
<laughs> Czyli co, okej, no okej. Okej, działa. Ale minimalnie wziąłem troszeczkę głośniej. Strasznie głośno to słychać. No super, no to przedwzmacniacz mój działa. Będę musiał jeszcze poczytać, jak uniknąć tych pisków. Może coś się tam stosuje, jakieś filtry. Okej.
Halo, halo, halo. Cześć, cześć, słychać mnie?